I dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę kontynuacja tematu oczekiwań i trochę tego, że oczekiwania nie są naszą obietnicą. Że czyjeś oczekiwania. Zastanów się, jak często oczekujesz od kogoś jakiegoś zachowania, tylko dlatego, że wszedł w tobie w jakiś nurt i nagle on się zmienia. Bardzo często to widać na przykład u osób, które zaczynają, w sensie zaczynają jakąś zmianę w swoim życiu, nagle się zmieniają o 180 stopni. I teraz ta zmiana, ona bardzo często powoduje taki dyskomfort u innych ludzi. I teraz oczywiście prawdziwi przyjaciele zostaną z tą osobą, dlatego że jakby głębiej znają i jakby czują, a reszta być może odejdzie od tej osoby. Natomiast ty się zastanów, jak często oczekujesz w ogóle od innych ludzi jakiegoś zachowania i co robisz w przypadku, kiedy oni tego zachowania, tego oczekiwania twojego nie spełnią. Dlatego, że wyobraź sobie sytuację, że ktoś jest po prostu nagle szczęśliwy. Nagle dostaje po prostu takiej, wiesz, łaski od Boga i jest mega, mega szczęściem chodzącym. I teraz ty się dzielisz tym szczęściem z kimś, a ktoś ci mówi: hej, ale to nie jest tak. <laughs> Teraz <laughs> mówi ci: hej, ale oszalałeś? I zastanów się, dlaczego ona to robi i co ona w tobie powoduje, bo to jest bardzo ciekawy mechanizm. Z jednej strony może to powodować to w tobie jeszcze większe potwierdzenie tego, co masz i jak się czujesz. Hej, ale ja wiem, jak się czuję. Czemu ty mówisz, że to jest nie tak? Albo dlaczego ty w ogóle chcesz, żebym się źle czuł? Nie? To jest też ciekawe. Z drugiej strony warto się zastanowić, co ta osoba ma w głowie, że chce, że podważa. Czego ona się boi tak naprawdę. I teraz ty jej mówisz: hej, ja wiem, znam przepis. Mogę ci go dać. Po prostu na kartce ci napiszę, co? Potrzeba 4 składników na przykład. Ona ci mówi: nie, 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 nawet przepisu nie weźmie. To nie jest tak, że ona weźmie kartkę, pomyśli, nie wiem, może coś zakombinuje, zmieni przepis. Nie, ona w ogóle tego przepisu nie będzie brać na to, co ty masz. I teraz są również osoby, które właśnie mają pewnego rodzaju oczekiwania wobec ciebie. Ty sobie stoisz, siedzisz albo w ogóle jesteś chodzącym wielkim szczęściem, wielką miłością, a ludzie będą do ciebie podchodzić i właśnie będą cię atakować ze względu na to, że nie spełniasz ich jakichkolwiek innych oczekiwań.
I będą ci mówić, jaki ty jesteś. I to też jest ciekawe, bo to też będzie dla ciebie sprawdzian, czy faktycznie możesz tą twoim szczęściem i twoją miłością rozpuścić to, co ta osoba mówi. Dlatego, że uważam, że to są dla nas takie właśnie sprawdziany albo takie właśnie testy. I teraz dostajesz taki test i słyszysz w ogóle, że jesteś gnój, nie? I teraz zastanów się, co ci to robi. W sensie, to jest oczywiście cudzysłów. Ta ocena może być zupełnie inna na innej jakiejkolwiek płaszczyźnie, ale jest to ocena od osoby, której oczekiwań nie spełniłeś, ale ta osoba nie powiedziała ci, jakie te oczekiwania ma. Czyli ma jakąś wizję w głowie na twój temat, ty tego nie spełniłeś i podchodzi do ciebie z atakiem. I teraz zastanów się, co ci ten atak robi. Jeżeli wchodzisz w poczucie winy, albo w ogóle czujesz się winna, albo w ogóle myślisz, dobra, nie będę pokazywać tego, czyli chronić siebie w postaci ucieczki, no to warto, myślę, że się zastanowić, dlaczego tak jest, że uciekamy od tego, że się chronimy. Bo teraz myślę sobie, że taka prawdziwa, taka właśnie natura tej miłości i szczęścia twojego, jeżeli jest taka pełna, pełna po prostu, taka wiesz, jak smak takiej, jak taki zapach takiej świeżo mielonej kawy. Taka wiesz, intensywna ta miłość twoja w środku, jeżeli jest, to nawet jeżeli dostajesz różne oceny na swój temat albo w ogóle trudne sytuacje, to po prostu się im przyglądasz i wiesz, i masz zaufanie, że wiesz, że wszystko będzie dobrze. Po prostu. Czyli dostajesz po prostu gonga i się zastanawiasz, hej, ale to jest twoje. To ty tak uważasz. I ja tak nie myślę. I w ogóle cię to nie rusza. Nie dotyka cię. Nawet się nie ma gdzie przykleić. Bo jesteś po prostu chodzącym, błyszczącym światłem. Nie ma się gdzie ta ocena przykleić. To jest fajne. I teraz mamy jeszcze trzecią rzecz. Myślę, że bardzo ważną. Miałem akurat spotkanie z kolegą i jakby taka dyskusja w toku wyszła. Po prostu. Dlatego chciałbym nagrać ten film. Dlatego chciałem i nagrywam. Wyobraź sobie, że masz wszystko. Że dosłownie masz wszystko. Masz rodzinę, piękną żonę, męża, piękne dzieci, wspaniałą pracę, biznes, miliony. Po prostu możesz wszystko. Myślisz sobie, że chcesz mieć to, osiągasz te cele po prostu non-stop. I wszystkie cele ci wychodzą. Ale jesteś nieszczęśliwy.
Jesteś nieszczęśliwy. Myślisz sobie, kurde, myślałem, że jak będę miał ten cel, to będę szczęśliwy, ale wyszedłem na ten szczyt, posiedziałem chwilę i wcale tak nie jest. Wyszedłem na drugi, trzeci i wcale tego szczęścia nie mam. No oczywiście, ja powiem droga nie cel, tak? Czyli <laughs> cieszymy się drogą, ale no wiesz, no jakby wstajesz codziennie, codziennie szukasz. I teraz, jeżeli tak jest, to jest mega w ogóle bardzo dobrze, bo dlatego to oznacza, że jesteś świadomy, że tego, czego nie masz. Czyli nie masz tego szczęścia, a wiesz, że chciałbyś go mieć. I wystarczy go poczuć. I druga sprawa, wiesz o tym doskonale, że ono jest wewnątrz, a nie na zewnątrz. Czyli nie osiągniesz go niczym innym, jak wejściem do środka, do tego, co masz w sobie. I teraz uwaga, nie do tego, co w głowie, tylko do tego, co w sercu. Bo w głowie będą właśnie różne myśli, różne inne dziwne myśli. I teraz jak to poczujesz, to faktycznie wejdziesz w to głębiej. I teraz uwaga, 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 bo to też jest ciekawe. Ja daję tej osobie, czy ty dajesz, czy w ogóle ty dostajesz, ale to jakby tak przepis. Znowu dajesz przepis. I mówisz, słuchaj, ja mam taki przepis na to szczęście. Wiem co, wiem jak, mi to działa. Może chcesz spróbować. I tylko dlatego właśnie, że ten przepis nie mieści ci się w głowie, w sensie takim, że on nie pasuje do twoich kanonów. Na przykład tam jest w ogóle mąka kukurydziana, nie mąka pszenna, a mąka kukurydziana jest z Ameryki Północnej, a ty Ameryki Północnej nie lubisz. To z racji tego stwierdzisz, że ten przepis jest do bani, więc go od razu wyautujesz. Czyli zamiast się zastanowić, dobra, no skoro jest przepis, to się zastanowię chociaż, jak ja mogę to zrobić, to ty od razu go skreślasz. I będziesz szukać dalej. Będziesz szukać dalej. I zastanów się, ile takich okazji ci przepadło koło nosa. Tylko dlatego, że nie spełniało jakichś twoich założeń. Dlatego, że twardo jakieś miałeś przekonania na dany temat. Że czegoś nie wolno lub coś wolno, albo czegoś jest za mało lub za dużo i tak dalej, i tak dalej. Że tylko dlatego, że przekonania sprawiły, że nie mogłeś dotknąć danego tematu. Zamiast się zastanowić, hej, a może faktycznie zastanowię się chociaż. Przecież nikt ci nie każe od razu piec tego placka. Tylko warto się zastanowić, skoro ktoś do mnie przychodzi i mówi, hej, mam przepis na ciasto. O, lubię ciasto. Daj, zobaczę, może będę kiedyś miał ochotę. A nie, ale lepiej właśnie wejść w te swoje tory stare, oczekiwania i tyle. No.
Pomyśl o tym. Pomyśl o tym, gdzie ty masz jakieś oczekiwania i jak te oczekiwania wpływają na twoje funkcjonowanie. Czy może warto lepiej usunąć sobie choć trochę tych oczekiwań, żeby myśleć tak tu i teraz, żeby być osadzonym w życiu codziennym, żeby nie musieć się zastanawiać i nie oczekiwać od kogoś czegoś, że ktoś coś zrobi. A nawet jeżeli ktoś coś zrobi, to pomyśleć sobie, okej, dobra, zapytam siebie, co mogę z tym zrobić, z tą sytuacją, która mnie teraz dotknęła, a nie lecieć i szukać winnego na przykład. Bo ktoś coś zrobił i jeszcze nie spełnił moich oczekiwań, a ja mu tych oczekiwań nie powiedziałem. A on tego nie zrobił. No jak śmiał tego nie zrobić? To pewnie jest winny. Taka refleksja na weekend. Dobrego weekendu, wspaniałego. Życzę Ci dobrego, wspaniałego życia, dnia i w ogóle. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się, hej.